Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy budowali największy fort z poduszek na całym świecie i będziemy spędzali w nim 24 godziny.
Dobra, zostań. Zaczynamy.
Co? Siema.
Lecimy, tak?
Stary!
Robimy fort z poduszek!
Największy na świecie.
Z kimś gadałeś?
Ale właśnie, z kim ty gadałeś, stary?
Co? Nie, z nikim nie gadałem.
No spoko. Ej, dobra, zróbmy tak.
Dobra, robimy fort.
Robimy fort, tak. Doma, ty idź po koce, ty idź po krzesła.
A plan? Ja mam jakiś plan w ogóle?
No tak, stary, trzeba zbudować tak. Z krzeseł budujemy wielki okrąg, go nakładamy kocami i poduszki do środka.
Dobra, a jakie jest moje zadanie?
Idź po krzesła.
Dobra.
Doma, ty idź po koce, ja idę po poduszki.
Idę, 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 idę.
Poduszki ogólnie są... Gdzie mogą być poduszki?
Poduszki są totalnie wszędzie. Mogą być, no w tej kanapie na przykład możesz zobaczyć, że są.
Wszędzie?
Doma na górze w każdym łóżku musi sprawdzić.
To ja też w sumie idę na górę i zobaczę po prostu po łóżkach, gdzie są te poduszki poukrywane. Ej, ale nice, masz już pierwszy koc. Dobra, czy są... O, patrzcie, są poduszki. Jest jeszcze jeden kocyk w ogóle, dobra, to ja też go wezmę. Czy tutaj są jeszcze jakieś poduszeczki? Chyba nie. U montażystów muszą być jakieś poduszki. Mati zawsze śpi w pracy, zawsze się obija i on mówi: nie, nie, ja nie śpię, ja nie śpię. A tak naprawdę Mati sobie robi drzemki. O, widzę, że doma wbiła. O, kolejny kocyk. Zarąbiście. Tutaj, kurde, to są tylko stroje. Dobra, walić to miejsce, idę do łóżka. Dobra, tutaj, ej, patrzcie, co znalazłem. Tu jest taka, o, taka skórka. Ona będzie zarąbista do tego fortu. Będzie taka mięciutka i w ogóle, czy tutaj jeszcze coś jest? Nie ma, dobra. Tam są poduszki jeszcze. Biorę te poduchy w takim razie. Dobra, mam już poduszki ogólnie. Jak tam u was?
Jest git, ale nie widzę Piotrka. Zostawił tu trzy krzesła i nie ma go.
Czekaj, co?
O, chyba jest na górze.
Co? Ej, co? Z kim on gada?
Nie wiem. Wcześniej też z kimś gadał, ale nie mam pojęcia z kim.
Serio? Ej, totalnie nie wiem, o co chodzi. Czy on tutaj jest?
Dobra, dobra, dawaj. Pora, pora.
Ty, no on z kimś gada ewidentnie.
Ale z kim? Chodź, zobacz.
Jak to idealny.
Co? Siema, Zipek.
Siema.
Co robisz?
Nic, jeszcze jestem na deseczce.
Stary, a my mieliśmy budować ten fort przecież.
A, no tak, fort. Dobra, no to dawajcie, dawajcie, lecimy.
Ej, a czekaj, pokaż tą deskę w ogóle na swoją drogą.
Zaraz, zaraz gramy, no.
Kurde, ale czekaj, dobra, skleję trika dla widzów. Widzowie, jak to skleję, to zostawiacie subika i lajka. O! Dobra, siadło.
Jakoś nie wyszło.
Co?
Nic, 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 nic. Dobra, lecimy z tym fortem, tak?
A, lecimy, stary, musimy go zbudować, dawajcie.
Dawajcie. Dobra, jak coś, to zaraz wracam!
Co?
Czekaj, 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 chodź tutaj na chwilę.
Z kim on gada? On kogoś ukrywa przed nami? To jest pusta ulica.
Ty, no nie wiem. Mega dziwne, dobra. Zbudujmy ten fort, bo on będzie serio mega zarąbisty. O, nice, dobra. Mamy już tutaj mały zarys tego, ale słuchajcie, to musi być ogólnie 10 razy większe.
No.
Bo to musi być największy na świecie.
No ale spoko, jest nas czwórka, także powinniśmy dać radę mega szybko.
Czekaj, raz, dwa, trzy.
Sorry, pomyłka, piątka!
A w sumie Zipek...
Piotrek, ty umiesz liczyć?
No?
To ile jest osób? Weź pokaż palcem.
Dobra, nieważne. On może ci pokazać, patrz, tyle jest.
Ale on jest w sumie fajny, no, no, no.
On będzie obrońcą naszego fortu.
Tyle jest, dobra, no to co? Budujemy, dawajcie.
No, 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 dobra. Dawajcie, zbudujmy go tutaj na środku, żeby on cały salon zajmował tak.
O kurde, aż taki wielki.
No stary, wykorzystujemy wszystko, co mamy.
Dobra, to będzie idealne miejsce do siedzenia, ale gdzie jest w ogóle znowu Piotrek? Znowu nam nie pomaga.
Ej, myślisz, że znowu jeździ na desce? Zamiast...
Chyba nie, bo byłoby go słychać. On musi być gdzieś, gdzie jest słaby dźwięk. Na górze?
W sumie, ej, ale poczekaj, a ten fort? Fort w sumie, dobra, on już trochę nabiera kształtu. I ej, zróbmy takie dowalone wejście tutaj, takie olbrzymie.
Tak, i to będzie strażnik, patrz.
O, i mamy strażnika jeszcze bez kitu.
On będzie odstraszał niechcianych gości. Tak, po mój to nie wejdziesz.
<laughs> Dobra, ej, gdzie jest Piotrek? Idziemy go szukać oficjalnie.
Idziemy na górę. Wydaje mi się, że on jest na górze.
Na górze? A czekaj, a tutaj? Patrz, bo on lubi czasami się chować pod schodami, pa. Tutaj.
A, bo to jest ten, Harry Potter.
Harry Piotr, no, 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 No.
No.
Ej, ale go tutaj nie ma. Ukrył krzesła w ogóle przed nami. Ty, on miał...
Przecież ich tak mało tutaj wszystkie są.
Co jest? Co jest? Ej, i tu jest jego deska też.
Czyli na dworze na pewno nie jest. Mówię ci, jest na górze, na 100%.
Tak, dobra, to dawaj na górę, dawaj na górę. Myślisz, że tutaj może być?
Nie wiem, jest ciemno, a Piotrek się boi ciemności, zapaliłby światło.
To jest jego pokój. Ej, poczekaj, czy ty to widzisz, ten karton? Mi się wydaje, że on może być w tym kartonie.
Sprawdzamy?
Tak delikatnie.
Tak, tak mega delikatnie, no.
Dobra, dobra. Nie ma go tam.
Całe szczęście. To są może w łazience.
<laughs> A czekaj, tutaj, tutaj, bo on pod biurkiem też czasami lubi siedzieć. Nie ma go.
On jest w kiblu na 100%. Ej, wchodzisz do naszej łazienki i jak się masz dostać do toalety, nie?
<laughs> Jeszcze ma oczy w ogóle, ten kibel.
Ja nie wiem. <laughs> Jeszcze ma oczy. Ej, tam jest labubu!
Ej, to jest jego labubu.
A to Piotrka.
To jest to Piotrka labubu, to jest tak.
Teraz wygląda jak lafufu.
Pokaż, a to jest... Ej, czy...
Ale ono było w bidecie, a bidet jest fu.
Bidet jest fu, ale czyli on tutaj był gdzieś, wiesz? Skoro jest jego labubu, to...
Czyli tędy znowu musimy iść.
Czyli tędy, no.
Dobra.
O, a patrz, a tutaj? Nie.
Ej, tego nigdy nikt nie otwierał.
No właśnie, to może być sekretna baza jakaś. Nie no, wyszedłby.
Nie.
Poza tym, czemu on by się chował przed nami?
Zamknięte. Słyszysz to?
On chyba jest tam. I tam się świeci światło w ogóle.
Na bank tam jest. Słyszałam przed chwilą, że coś gada.
Mhm.
Akurat teraz jest cicho.
Ej, może on po prostu...
O, teraz słychać.
O.
Wrażenie, że ludzie cię nie rozumieją.
I on z kimś gada.
Może... Ale on nie gada przez telefon. On gada z kimś, kogo nie widać.
Mhm.
Uroił sobie coś, czy co?
Kurde, ej, to jest już mega creepy. Dobra, chodźmy tam do niego, no.
Dobra.
Mieszkam. Nice. Czyli gra z antropologii czy Która dyscyplina sportowa zdecydowanie ci nie leży?
Co on robi?
Golf, żużel, walki
On planszówki gra? O co chodzi? Ej, Zipek, co ty tutaj robisz?
Co wy tu robicie?
Patrz na niego! Ty no, Zipek, budowaliśmy fort z poduszek! Cały odcinek polega na tym, że budujemy fort z poduszek, a ty już drugi raz, stary, znikasz i nam nie pomagasz.
No wiem, ale... No przecież budowałem fort i wy zniknęliście i was nie było, no to przyszedłem coś nagrać.
I... Jak zniknęliśmy? Stary, my cały czas budowaliśmy ten fort! Poczekaj, co ty tam robiłeś? Chodź tam, idź tam. Nie no, nie wierzę w to. W planszówkę grasz?
No w ego, stary, przecież to jest zarąbista gra na dwóch.
Ty, ale to jest na dwóch, no właśnie, a gdzie jest drugi?
Teraz to się schował.
Jak się...
Co?
No, jak weszliście tutaj, to się schował, no.
Nie, Zipek, ty sobie jaja jakieś robisz, nie?
No nie, no nie robię sobie jaj, serio. Grałem sobie z ziomalem, no takim nieważne, on jest taki nieśmiały trochę, nie?
Czekaj, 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 bo ja to nie czaję.
Jaki nieśmiały ziomal, ale nikogo nie było widać.
Dobra. Zipek, zapomnij w ogóle o tym ziomalu, nieważne, chodźmy, skończmy ten fort z poduszek, bo to jest to, co chcą zobaczyć widzowie.
Tak jest.
Tak jest. Let's go!
Let's go.
Idziemy. To weź tam całego miejsca nie zajmuj.
No dawaj, chodźcie do środka, zobaczycie, jak to w środku wygląda.
Trzeba będzie jeszcze powiększyć. Dobra, stary, my zaraz przyjdziemy. Doma, i w ogóle tam chyba ktoś cię wołał na dworze, nie? Tam słyszałaś?
A, tak, słyszałam to, no.
Ten kot chyba jakiś to był? Coś takiego.
Tak, to ja zaraz wracam.
No. Ej, Doma, o co chodzi w ogóle? Ty to widzisz jakby, co Piotrek robi?
No ja widzę, ale nie wiem, o co chodzi, bo on mówi, że ma jakiegoś ukrytego kolegę.
On mówi, że jakiegoś ziomka, który się schował w ogóle, jak my weszliśmy na górę, ale tam nikogo nie było przecież.
Nie było, na pewno, na 100%.
Ej, on albo ma jakieś urojenia, albo ma schizofrenię.
A może po prostu sprawdźmy na monitoringu, z kim on gada.
Ej, bez kitu, wiesz co? Podglądajmy go, zobaczmy, co on teraz robi. Czekaj, schowajmy się gdzieś. O!
Robi dzisiaj mega dziwne rzeczy.
Chowaj, dawaj, chodź tam, chodź tam.
Dobra, ale tam coś szmerało w
No właśnie wiem, słyszałem, ale chodźmy tam. A wydaje mi się, że mam dobrą kampę teraz i odpalam monitoring od razu.
No.
Dobra, odpalę w kuchni, bo Zipek chyba tam w tym kocu poszedł. I tak, co tu?
Fu, robal.
Okej. Widzisz jakby, jak on ten koc zdjął?
No wygląda, jakby ktoś mu serio pomagał.
Pomagał, ej, ale tam nikogo nie było widać. Dobra, zobaczmy teraz w salonie.
O nie, komary i pająki tu są.
Idzie do salonu, okej. Ej, widzisz, on jakby z kimś gadał cały czas.
Tak, cały czas gada, ale nie widać było tej osoby, która jest.
No, no, no. Pokazuje jakby do tego fortu.
Mhm. Że ma niby wejść.
No, no, no.
Ale nikogo w środku.
Ej.
Ej, ktoś tam jest jednak w środku. Ja myślałam, że on sobie jaja robi.
Jakby... Ale jak przecież tam nikt nie wszedł? Jak to się stało?
Nie wiem.
Ej, czyli serio ktoś tam jest?
Ale jakim cudem?
To jest mega dziwne. Patrz, Piotrek wychodzi i w ogóle LED randomowo wyleciał.
Mhm. Dobra, czyli wiemy na pewno, że on tego nie wymyślił. Ktoś tam jest.
Ktoś tam faktycznie jest i rzuca przedmiotami, w ogóle podnosi rzeczy. Ej, może to być jakiś duch.
O nie, nie mów tak nawet.
I dobra, on idzie pod schody.
Mhm.
Przełączmy tą kamerę na o, tutaj, git. Okej, wszedł tam i coś sobie grzebie. Ja jestem strasznie ciekaw, kto to jest.
Bo wyszedł pod tych schodów z taką miną, taką, o, nikt mnie nie widział, może on coś tam ukrył.
Ej, w sumie trochę tak to wyglądało. Okej, widzę go. Dobra, Doma, chodźmy pod te schody i zobaczmy.
Idźmy sprawdzić, co tam jest, no.
No, no, no. Dobra, patrz, on tam jest. Cicho, cicho. No, tam coś chował. Coś jest? O kurde.
Czyli jednak to się sprawdza, że to jest kryjówka Harry'ego Pottera.
Doma, ogólnie zobaczyłem coś, czego nie chciałem widzieć.
On coś...
Co jest grane? Co wy tu robicie?
Siema!
Nic.
Obcinamy jakby drugi fort, bo chcemy połączyć to pod schodami z tym fortem, nie?
Stary, mi się wydaje, że ogólnie tu jest mega słabe miejsce.
Tak.
W sensie, walnijcie się w głowę czy coś, chodźcie, serio. Chodźcie, chodźcie.
Tak, no dobra, a...
Dawajcie, chodźcie.
Ale...
Czemu?
Zipek, koniec tego. Co tu robi ten nóż?
Dlaczego go schowałaś?
Widzieliśmy na kamerach, że tutaj przyszedłeś i schowałeś coś, grzebałeś i tu jest nóż, stary.
Co jest? Podglądacie mnie na kamerach?
Tak, bo jesteś dziwny.
Zwariowaliście? Jak dziwny? Czemu jestem dziwny? To wy jesteście dziwni, ciągle sobie znikacie gdzieś.
Poczekaj, przez cały dzień, stary, gadasz z kimś, kogo nie ma, grasz w jakieś planszówki, zostawiasz nam...
Ej, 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 stop, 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 stop. Jak z kimś, kogo nie ma? Przecież Karol jest cały czas z nami.
Jaki Karol?
Jaki Karol?
Jaki Karol? Co?
Siedział teraz w forcie. Właśnie uciekł, no.
Dobra, poczekaj.
Wiecie, co zrobiliście?
Chodź, chodź, wychodzimy, wychodzimy.
Nie obrażaj się, no serio.
Poczekaj.
Dlaczego ignorujecie, no?
Bo ja wiem, o co chodzi. Wydaje ci się, że masz stary ziomka. Ja wiem, że czasami samotność dobija. Stary, to nie jest śmieszne, to nie jest śmieszne. Nagraliśmy wszystko z monitoringu, jak sobie tutaj chodziłeś i gadałeś z tym Karolem. Tutaj, patrz, idziesz i stary, idziesz sam. Nikogo wokół ciebie nie ma.
No tak, no bo nie było nikogo tutaj. Jest w forcie przecież.
Ale no patrz, no tutaj gadasz z nim normalnie.
I czekaj, czekaj, czekaj. A widzisz, podnosi się.
Ale no to patrz, no ale on nie wszedł nawet do tego fortu. Wy tutaj szliście razem.
Dobra, stary. Weźcie, przestańcie, co wy gadacie? Dobra, patrz na to. I rzucił ledem. I co, nie ma nikogo?
No ale go nadal nie ma.
Czekaj, kto ma teraz urojenia, nie? Kto ma urojenia?
Ale nie widzieliśmy go.
Dobra, wiecie co? Poczekajcie. Może po prostu wam przedstawię Karola.
Tak, tak,
Tak, zróbmy to, no.
Tutaj?
dobra.
Tylko musicie poczekać chwilę, ja muszę z nim pogadać, bo on jest mega nieśmiały. Jest zły na was ogólnie.
Na nas?
No nie przywitaliście się z nim, nie gadaliście z nim przez cały dzień. Dobra, naprawię to.
No, idź po niego, my tutaj czekamy.
Idę do naprawy.
I co, myślisz, że to prawda?
To on ma urojenie jakieś, no ale ja też tego nie rozumiem, bo są te LEDy, to się podnosi. Nie wiem, nie mam pojęcia, co się dzieje.
No tak jakby ktoś niby był, ale nie było go nigdy widać.
No właśnie.
Ale dobra, zaraz nam go przedstawi.
No, zobaczymy, zobaczymy. No i ciekawe, gdzie on... O.
Dobra, możemy wychodzić, tylko Karol jest nieśmiały, dobra?
No dobra, podejdziemy.
No, jakby chill.
Dobra, poznajcie go. Karol, przedstaw się.
Nie no, to jest chyba jakiś żart.
Co?
Co? O co ci chodzi, Piotrek?
No.
Sorry, no dobra, jakby w sensie to gadaj z nim, no.
No, jakby, ale tu nikogo nie ma, stary, tu jest... Z kim ja mam gadać?
Przestań, Czemu tak?
Tu nikogo nie ma, tu dosłownie jest nic. Nic tu nie ma, z kim ja mam gadać, stary?
No i stary, no, czemu robisz takie rzeczy? Karol, poczekaj!
Ej, no to jest... Nie.
Ej, Piotrek, co ty gadasz? Tu nikogo serio nie było.
Ej, no, przecież wam przed chwilą powiedziałem, żebyście się zachowywali jak należy. Wcześniej powiedzieliście błąd, ale teraz już na serio. To była przesada.
Poczekaj, stary, wydaje mi się, że to jest duch. My go w ogóle nie widzimy z domą.
Tak, ty widzisz kogoś, kogo nie ma.
Serio. Widzicie? Stary.
Nie no, wy gadacie głupoty jakieś, jaki duch?
Naprawdę, no na kamerze też go nie widać. A może go widać w sumie kamerze, nie wiem, ale...
Nie, nie widać, bo ja bym widziała już.
No właśnie. Wydaje mi się, że to jest duch, którego tylko ty widzisz i on cię jakoś opętał czy coś.
Dobra, mam tego dosyć, serio. W sensie to jest jakiś prank, wy nagrywacie, że specjalnie nie chcecie się z nim przywitać, będziecie go maltretować teraz, tak czy co?
Jak? Przecież budujemy fort z poduszek! To jest hit. Ja się pozbywam tego ducha. Nie wiem, jak to zrobimy, ale się pozbywam.
Trzeba wezwać egzorcystę.
Sami będziemy egzorcystami.
Dobra.
Dobra. Piotrek, my się go pozbędziemy ogólnie. Co on tam robi? Poczekaj, chodź na chwilę.
Nie wiem, chodź.
Gdzie on jest? Znowu zniknął. Nie, tego jest już za wiele.
Znowu coś gada.
Tak się nie robi. To nic, to są tylko pranki, oni sobie żartują. Rzucić w nich nożem? Stary, to jest przesada, serio. To nie jest normalne zachowanie.
Czekaj, co zrobić? Co zrobić? Rzucić nożem?
Ej, dobra, czekajcie.
To nie tak jak myślicie. Ja próbowałem...
Nie.
Czekaj.
Nie, stójcie, stójcie, nie, nie. Zostawcie go, proszę was.
Jego tam nie ma. On nie istnieje, Piotrek.
Jak nie ma? No jest, no.
Stary, on chciał, żebyś rzucił w nas nożem.
Nie w sensie no chciał, ale ja bym nie rzucił nigdy w życiu.
To jest jakiś duch opętany. Nie, dobra, kończymy to. Słuchajcie, ja nie wiem, chodźmy stąd, chodźcie stąd. To jest jakiś opętany duch. Dobra, chodźmy, chodźcie stąd.
Idźmy, on jest niebezpieczny.
Dobra, powiem ci szczerze, że to było trochę dziwne.
No, trochę?
W sensie może... W sensie, serio, wy go nie widzicie?
No nie, stary.
Dobra, to jest creepy.
Dlatego tak się zachowywaliśmy przez cały odcinek. Ja ogólnie wziąłem zszywacz, w którym będę na niego strzelał normalnie.
W sensie wygląda jak normalny człowiek, ale kurde, no to, że chciał wam zrobić tak krzywdę, jest mega dziwne.
Ej, chłopaki!
Co jest?
Nie uwierzycie, co się stało.
Co się stało?
Sól mi się rozsypała, chciałam posprzątać. Poszłam po rzeczy, wracam, a tam normalnie footprinty się pokazały na
Czy...
Jakie footprinty?
podłodze. Te odciski stóp ducha. To jest coś takiego w grach też.
Co? Serio?
No pa!
Co jest grane?
O, ej, gdzie on jest? Zipek, gdzie on jest? Ej, co?
Ej, idzie z nożem! Idzie z nożem!
Serio?
O, ja go nie widzę!
Jak to?
Doma, chodź tutaj, szybko! Chodź do nas, szybko!
Co jest?
Chodź, chodź, chodź! Dobra, nie zbliżaj się! Wynoś się stąd!
A jak jego spryskam, to go będzie widać?
Nie zbliżaj się! Co jest? Ej!
Jest tutaj?
Co się odwala?
Co się dzieje?
Właśnie Rafałek go wciągnął!
Czekaj, co? Jak to? Rafałek wciągnął...
On naprawdę był duchem? Co się odwaliło?
No jak widziałaś, że odkurzacz go wciąga, no to na pewno.
Ej, słuchajcie, to była najdziwniejsza rzecz, jaką przeżyłem chyba w życiu.
Najlepsze jest to, że my nic nie widzieliśmy. Widzieliśmy tylko ciebie, który dziwnie reagował.
Ja Rafała zabieram i go chyba wyrzucę gdzieś na śmietnik, nie?
No.
Trzeba go zakopać pod ziemią czy coś?
Dobra, po prostu pozbądźmy się tego robota stąd. A wy widzowie zostawcie lajka, suba i widzimy się w następnym odcinku. Elo.